Bo też jest taki case, że budujemy sklep po to, żeby na końcu wysyłać tylko przez Allegro, bo nie mamy osób od marketingu, pomysłu na zbudowanie sobie zasięgu. Okej, mam jakiś pomysł, szukam, z czego korzystają inne firmy, które robią podobne rzeczy, nie to samo, bo jak znajdę 10 innych, które robi dokładnie to samo, no to znak zapytania, czy mój pomysł jest unikalny i mam zasoby, żeby jakąś tam wartość zbudować, nie?
Witamy Was w cyklu eksperckim realizowanym z mBankiem, który prowadzi kampanię społeczną pod nazwą Cyfrowe Rewolucje, pomagającą firmom rozwijać działania w sieci. Zapraszamy na stronę www.cyfrowerewolucje.pl, na której znajdziecie bezpłatny kurs skutecznej sprzedaży, inspirujące case study firm, które odniosły sukces w internecie oraz bazę artykułów, webinarów i wzorów dokumentów przygotowanych przez ekspertów rynku e-commerce. Dzień dobry drodzy widzowie, Adrian Gorzycki, Przygody Przedsiębiorców. Witam Was w kolejnym odcinku, który realizujemy wraz z mBankiem w ramach Cyfrowych Rewolucji. A naszym dzisiejszym gościem jest Łukasz Plutecki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kim jesteś biznesowo?
Ja zarządzam Atom Store'em, jestem też współwłaścicielem Atom Store'a. Atom Store jest to platforma e-commerce'owa budowana w modelu SaaS w 100% z naszych środków, rozwijana od ponad 10 lat i kierujemy nasze usługi do średnich, dużych sklepów internetowych. Obsługujemy m.in. Dizzy, iSpot, Half Price'a, CCC.
Duże marki.
Nie tylko duże marki, to oczywiście są wiodące marki, które obsługujemy, natomiast z naszych usług korzysta też wielu, wielu średnich sklepów. To są takie sklepy, które realizują przychody na poziomie od 200-300 tysięcy miesięcznie do kilku milionów złotych.
Co byś powiedział widzowi, który teraz patrzy na ten odcinek i się zastanawia, obejrzeć całość <laughs> czy nie? Co zyska oglądając ten materiał?
Co zyska? Dowie się, co to jest SaaS Enterprise i czym się różni od zwykłego SaaS-a takiego mass marketowego, do kogo jest skierowany i czym różni się od ewentualnie rozwiązań open source'owych, takich jak Magento, Presta, na których często buduje się polskie sklepy internetowe.
W takim razie lecimy z pierwszym pytaniem. O czym trzeba pamiętać, budując sklep e-commerce?
O tym, żeby zacząć od podstaw, to znaczy nie wybieramy najpierw rozwiązania, a potem pod to próbujemy zrobić sklep internetowy, albo nie kupujemy konkurencji, nie zastanawiając się, po co to robimy, tylko zaczynamy od tego, co chcemy sprzedawać, ile mamy tych produktów, czy mamy własny magazyn, czy będziemy korzystać z jakiejś hurtowni, centrów logistycznych, jakie mamy know-how, jakie mamy zasoby, czyli ile mamy pracowników, czy jesteśmy jedną osobą, która ma być alfą i omegą, czy mamy jakiś większy zespół, czy robimy to dla kogoś, jesteśmy członkiem zespołu w jakiejś dużej firmie. To jest taka podstawa i jak sobie powiemy, co robimy, dla kogo, określamy, jaki mamy jakiś target, tak? Jaki mamy cel w pierwszym roku, w drugim roku działalności i następnie pod to spisujemy wymagania. Jeśli to jest średnia, duża firma, to fajnie było przeprowadzić taką procedurę analizy przedwdrożeniowej, w skrócie APW. I ta W czasie takiej procedury, w czasie tej analizy albo osoba z wewnątrz, jakiś specjalista, wyznaczony kierownik, project manager, który może pracował przy jakimś projekcie IT, ma już doświadczenie. Jeśli nie, to może jakiś konsultant z zewnątrz zbiera wszystkie wymagania od poszczególnych części biznesu, od osób odpowiedzialnych za poszczególne elementy czy poszczególne działy biznesowe w ramach tego projektu e-commerce'owego, czyli na przykład zbiera pytanie, mamy magazyn, jaki oni mają system, jak sobie wyobrażają ma przebiegać ten proces pakowania, wysyłki, czy ma być jakaś integracja z kurierami, czy może już mamy jakąś integrację z kurierami, czy ma dostawca jakby w ramach projektu zrealizować. Spisujemy to, co wiemy o naszym biznesie i to, co chcielibyśmy osiągnąć i dopiero na bazie tego określamy, z jakiego rozwiązania będziemy korzystać, bo zupełnie inne rozwiązania będzie najlepsze w cudzysłowie, bo to jest zawsze jakaś tam obiektywna sprawa, co jest najlepsze, ale zupełnie inne rozwiązanie będzie dla jedno-, dwuosobowej firmy, czy dla kogoś, kto zaczyna sobie e-commerce z jakimś pomysłem, robi to po godzinach, w weekendy i tak dalej, a zupełnie inne potrzeby ma firma, nie wiem, 100-osobowa, która chce stworzyć 5-osobowy dział, bo jest to jakiś producent, powiedzmy mebli, czy jakiś tam, nie wiem, producent mały rowerów i chce sam wysyłać te rowery, będzie miał troszkę inne wymagania, bo tam już jest na ogół dział logistyki, dział produkcji, oni jakby są ważnym elementem tego całego procesu. A jeszcze inaczej jest w sytuacji, w której budujemy e-com dla dużej organizacji, w której w dziale e-commerce pracuje 15, 20, 40 osób na przykład, czy kilkaset osób. Wtedy ten proces APW wygląda zupełnie inaczej, bo trwa na przykład 2-3 miesiące. To jest jedno, to jest APW, a drugie MVP, bo MVP to też takie magiczne hasło APW, MVP, ale MVP to jest najważniejszy produkt, który chcemy stworzyć, czyli w kontekście sklepu to będzie najważniejsze funkcje, które ten sklep musi realizować na starcie przez powiedzmy pierwszy rok, żeby spełniał nasze wymagania, bo często ludzie jak zaczynają sobie wymyślać jakiś biznes, to mają 1000 pomysłów. I jakby na starcie tego całego procesu trzeba zacząć od tego, że wybieramy tylko to, nad czym chcemy się skupić, na co mamy sami czas, lub nasi ludzie mają czas, lub nasi współpracownicy mają czas. Bo typowy efekt to jest taki, że dostajemy na przykład brief z listą wymagań, 7 stron i czytając to wiemy, że połowa z tego nie wejdzie w pierwszym roku do realizacji, czy przez pierwsze 2 lata, więc nie ma czasu, nie ma jakby sensu tracić czas na analizę tego, nie ma sensu wybierać rozwiązania, czy budować rozwiązanie, które będzie Spełniało wszystkie te wymagania, a my potem i tak wysyłamy tylko na przykład przez Allegro, tak? <laughs> Bo też jest taki case, że budujemy sklep po to, żeby na końcu wysyłać tylko przez Allegro, bo nie mamy osób od marketingu, pomysłu na zbudowanie sobie zasięgu, dotarcie do klienta czy budżetu marketingowego i na końcu płacimy od każdej transakcji Allegro i wszystkie wymagania, jaki ten sklep ma być piękny, można wrzucić do kosza, bo po 3 latach stwierdzamy, aha, zbudowaliśmy sklep, to teraz będziemy na nim sprzedawać, ale to było 3 lata temu, trzeba go przebudować, nie? Więc zaczynamy od analizy, określenia samego siebie jako firmy, czy osoby, czy kilku osób, jakie mamy zasoby, ile mamy na to czasu, jakie mamy know-how. Jeśli to na przykład mamy niewielkie zasoby, mamy niewielkie know-how, najlepiej korzystać z rozwiązań gotowych, SaaS-owych, niekoniecznie Atom Store'a, dlatego że my troszkę wyżej podnosimy też poprzeczkę, jeśli chodzi o tego naszego klienta. On musi mieć te potrzeby i know-how, żeby wiedzieć, jak korzystać z naszego narzędzia, ale jeśli pójdziemy do firmy, która ma 5, 10, 15 tysięcy podobnych sklepów, to prawdopodobnie 99% naszych potrzeb i pomysłów będzie już gotowe i my będziemy mogli z tego skorzystać. Jak zaczniemy budować coś od zera sami na bazie jakiegoś tam, nie wiem, Magento jest najlepsze, zróbmy na tym, no to okaże się, że przez pierwszy rok zbudowaliśmy specyfikację jakiejś, nawiązaliśmy współpracę z firmą, zapłaciliśmy, a jeszcze nic nie sprzedaliśmy, nie?
Mhm. Niejednokrotnie się zdarza, że kiedy klient zderza się z dowolną branżą, w tym przypadku akurat mówimy o e-commerce, to może trafić na handlowca, który nie ma raczej, znaczy nie mówię, że wszyscy, niektórzy mogą nie mieć tych hamulców, żeby sprzedać coś, co jest po prostu takim totalnie przesadzonym produktem, najdroższym, najbardziej skomplikowanym, tylko po to, żeby zarobić jak najwięcej. Więc jeżeli klient nie ma większego doświadczenia, jeżeli chodzi o e-commerce, to czym powinien się kierować, decydując o wyborze platformy, w zależności od swoich potrzeb?
No powiedzmy, że posłuchał pierwszej części, czy zrobi sobie MVP, no to wtedy już masz czym poszukać tej platformy, zobaczyć, nie wiem, chcę sprzedawać za granicę, no to szuka platform, które mówią o tym, że wiedzą, jak sprzedawać za granicę.
Mhm. Mhm.
Chcę sprzedawać na Allegro, to może się okaże, że nie potrzebuje wcale sklepu, tylko integratora, który umożliwia automatyzację sprzedaż na Allegro. To jest jakby jedna kwestia. Druga to jest to, gdzie jest potencjalna konkurencja, czy też sklepy, tylko nie na zasadzie konkurencja to wybiorę Amazona, tak? Czy tam Morele, bo to największy sklep, znam to, zróbmy sklep jak Morele. No to, co prawda już te case'y są coraz rzadsze, ale jeszcze 3-4 lata temu było tak, że ktoś zaczynał i widać było, że zbriefował Morele albo x-koma. No, gdzieś tam trzeba szczerze podejść do swoich możliwości.
I mieć kontakt z grawitacją.
Tak, <laughs> mieć kontakt z ziemią i okej, mam jakiś pomysł, szukam, z czego korzystają Inne firmy, które robią podobne rzeczy, nie to samo, bo jak znajdę 10 innych, które robi dokładnie to samo, no to znak zapytania, czy mój pomysł jest unikalny i mam zasoby, żeby jakąś tam wartość zbudować, nie? No wszystko zależy od case'u, bo nie wiem, ktoś ma fajnego bloga i ma duży ruch, no to już ma duży potencjał, bo ma ruch, tak, za darmo, który może próbować monetyzować, ale wtedy szuka, okej, no to gdzie są blogerzy, którzy to zmonetaryzowali? Z czego oni korzystają? I no jakby podglądajmy, uczmy się na czyichś błędach i czyichś rozwiązaniach, nie?
Tak, z twoich doświadczeń, czym się różnią potrzeby e-commerce'owe średniego, dużego klienta od małego? Bo to jest z jednej strony może banalne pytanie, ale z drugiej strony wydaje mi się, że wiedza zawarta w odpowiedzi na to pytanie też spowoduje, że zwłaszcza mali nie dadzą się naciągnąć na oprogramowanie dla dużych, a dużym nikt nie wciśnie kitu, że potrzebują coś, co jest de facto dla małych.
Okej, to mały klient ma na ogół mały zespół, jeden, dwie osoby, mały budżet i rzadko kiedy na takich krańcowych funkcjach, które sobie wymyśli, jest w stanie jakby zrobić sobie kalkulację, że to się zwraca. Czyli wymyślam jakiś skomplikowany moduł poleceń, ale jak mam 1000 użytkowników miesięcznie, a ten moduł kosztuje kilkanaście tysięcy, to mi się nigdy nie zwróci, nie? Więc mali to według mnie jest rozwiązanie standardowe, chyba że ten mały pomysł jest zupełnie jakiś unikalny, ale to wtedy nie mówimy o typowym sklepie, tylko o czymś niestandardowym. Natomiast te średnie, duże firmy najczęściej jakby odbiją się od mass marketowego rozwiązania, czy takiego zupełnie nieskastomizowanego, czy nieskonfigurowanego pod ich potrzeby, dlatego że u średniego, dużego klienta pierwsza rzecz to jest to, że ma duży 10-15 osobowy zespół i on potrzebuje indywidualnej obsługi po stronie dostawcy. Czy to będzie software house? Nie pójdzie do software house'u, w którym są dwie osoby, no bo wtedy ten 15-osobowy zespół będzie chciał ustawić spotkania, a dwie osoby mają jeszcze 10 innych klientów, nie? Więc dopasowanie skali biznesu do dostawcy, no i do rozwiązania. Duży średni klient będzie myślał o cross-borderze, czyli sprzedaży zagranicznej, o dostawach do omnichannelu, czyli sprawdzenie dostępności w swoich punktach, czy dostawie do punktu, o zwrotach, zwrotach przy kasie e-komowych, ale też zwrotach tak zwanych, my to nazywamy teraz paperless, czyli taki, że można z telefonu zrobić za pomocą apki, kurier przyjeżdża, odbiera, nic nie trzeba drukować. To jest nastawienie głównie pod mobilnego klienta. Więc jakby średni, duży klient, on już dużo bogaciej korzysta z tych funkcji i te funkcje muszą być bardziej elastyczne, bardziej dopasowane. No i to jest taka główna różnica w stosunku do tego, co my oferujemy. My oferujemy dużo rozbudowanych modułów, ale niekoniecznie się nadają do klienta, te rozwiązania niekoniecznie się nadają do małego klienta, bo one są skomplikowane w konfiguracji i obsłudze. Więc jakby jeśli ktoś się zajmuje tylko zwrotami, to on się nauczy tego modułu, będzie korzystał z jego funkcji. Jak ktoś ma robić sprzedaż, wysyłkę, trochę marketingu, zwroty i gdzieś tam jeszcze fakturowanie, to on nie ogarnie po prostu, no wiadomo, że są osoby super zdolne, ale większość ludzi nie ma czasu, żeby się w takie szczegóły wdrażać i on sobie weźmie jakiś prosty moduł czy prosty sasik do obsługi zwrotów i zintegruje, czy skorzysta na przykład z oferty jakiegoś tam kuriera. Kurierzy teraz oferują często takie proste moduły zwrotów za pomocą, nie wiem, tam InPosta czy Poczty Polskiej. Więc, a znowu duża firma, która wymaga skrojenia tego procesu pod ich logistykę, nie może iść na zasadzie to weźmiemy sobie gotowy moduł i będziemy robić tak, jak ten kurier chce. Więc ta różnica to jest jakby ilość gotowych funkcji, modułów i tych strategii biznesowych. Duży klient częściej będzie korzystał z tych wielorakich strategii, jakiś tam właśnie sprzedaż zagraniczna, multistore, RMA i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Jakie miałbyś rady dla osób, które chcą skorzystać z usług SaaS-owych do budowania swojego e-commerce'u? Na co zwrócić uwagę? Jakie podpowiedzi byś im dał?
No, szukamy skali, określamy samego siebie i szukamy wtedy, dobra, jestem małym klientem, to szukam tych rzeczy, które są tanie i skierowane do małego klienta. Jestem średnim, no to już średni ma najgorzej, bo on nie wie, czy jest jeszcze mały, czy jest już duży. Średni powinien sobie zrobić dobrą kalkulację. Średni klient to jest często też taki, który już gdzieś tam w e-comie coś liznął, coś już spróbował sprzedawać. To wtedy bym powiedział, żeby sobie zrobił kalkulację kosztów za rok, dwa. I to takich kosztów od A do Z. Kto odbierze mój telefon, bo często na open source liczy się tylko wdrożymy open source'a, będzie świetnie, za darmo jest. No ale ktoś musi odebrać ten telefon, załatać jak wyjdzie dziura, dostosować do Omnibusa, dostosować do RODO i teraz ostrzejszych wymagań cookie i tak dalej, i tak dalej. Więc zróbmy sobie kalkulację wszystkich kosztów, które są w danym rozwiązaniu, plus, bo jakby tu przy SaaSach jest trochę, są różne strategie budowania cenników. Są tanie SaaSy, które pobierają opłaty wraz ze wzrostem ilości transakcji czy wartości transakcji i wtedy jeśli klient zaczyna bardzo dużo sprzedawać, ten tani SaaS może się stawać drogi. Znowu taki SaaS jak my oferujemy, on jest drogi dla małego klienta, który sprzedaje na przykład 20, 30, 50 zamówień miesięcznie. To raczej nie ma sensu. Natomiast w momencie, jeśli klient ma 1000, 2, 5000 zamówień dziennie, to okazuje się, że jest dużo tańszy niż ten SaaS tani w cudzysłowie, nie? Który dolicza za obsługę jednostkową zamówień powyżej jakiegoś wolumenu czy zawartość transakcji. Więc trzeba się dopasowywać do skali, niekoniecznie ślepo idąc za tym, że jakaś konkurencja 3 razy większa poszła w jakieś rozwiązanie, albo kolega, który jest jednoosobową działalnością, wybrał to i mówi, że fajne, to ja też to zrobię. Nie? No, zacznijmy od tej analizy, określenia siebie, określenia skali swojego biznesu, kluczowych funkcji i dopiero wtedy szukajmy rozwiązania.
Mam już e-commerce, działa, generuje sprzedaż. Co z Twoich doświadczeń i praktyki mogę zrobić więcej, poprawić, zmierzyć, sprawdzić, aby zwiększyć sprzedaż? Czyli coś, co de facto jest no koniec końców najważniejsze.
Okej, no to jest <laughs> indywidualne pytanie dla każdego klienta, który już sprzedaje, będzie trochę inne, bo ten, który sprzedaje tylko na Allegro, to sprzedawa jeszcze na <laughs> dwóch, trzech innych kanałach albo zbuduj e-com. Ten, który sprzedaje tylko w sklepie internetowym, to powiem, wyjdź do różnych marketplace'ów. Ale skupiając się na czystym e-commerce, czyli na sklepie internetowym własnym, pod własną domeną, to takim jednym z większych trendów, które miały miejsce przez powiedzmy 2-3 ostatnie lata, to była mocna migracja użytkowników z desktop do mobile. 3-4 lata temu sprzedaż na mobile to było 20-30%. Ruch 50% to już było dużo. W tym momencie nasi klienci, którzy mają jakby ofertę i bazę klientów taką w miarę nowoczesną, młodą, czy jest to często fashion, hobby, jakiś tam sport, oni mają pod 80% użytkowników na mobile, 60-70% sprzedaży na mobile. Czyli pierwsza rzecz to jest optymalizacja i projektowanie swojego sklepu. Oczywiście jeśli nie jestem jakimś tam super specjalistycznym sklepem, gdzie ktoś wieczorem siada i potrzebuje z CAD-a przynosić produkty, nie? No bo to jest inny case, ale przeciętny sklep, szczególnie jeśli robił redesign czy ma jakiś szablon sprzed 2-3 lat, powinien się skupić na tym, czy jest super mobile friendly. Bo jeśli popatrzy dobrze w analitykę, to okaże się, że 50-60% użytkowników już teraz, nawet jeśli on nie jest super mobile friendly, jest z mobila. A jeśli robi remarketing w sieciach społecznościowych, gdzie najczęściej korzystam z tego na Facebook, z apki Facebooka, Instagrama, jeśli wrzuca w ogóle jakieś treści do social mediów, wysyła newslettery, to okaże się, że 50% to są transakcje, czasami 60-70% u naszych klientów to już są transakcje, czyli wartość zamówień, a ruch to jest do 80-90% to jest mobile. I wszystko, co teraz powinniśmy wymyślać w obszarze naszego e-commerce'u, powinno się zaczynać, czy to będzie działać na telefonie. Dużo sklepów, w których sam kupuję, widzę, że mają szablon responsywny, czy taki, który się powinien dopasowywać
Wielkości ekranu.
do wielkości ekranu, ale jednocześnie jestem przekonany, że większość obsługi tego sklepu, czyli pracownicy czy właściciel tego sklepu rzadko wchodzi na tym mobilu. Bo idzie do biura, siedzi przy desktopie, wymyśla te zmiany, testuje, wraca do domu, już nie będę patrzył na ten telefon, na swój sklep, bo po co? Siedziałem 8-10 godzin w pracy, wysyłałem paczki, obsłużyłem to. A ja jako klient odwrotnie, 90% czasu spędzam na telefonie i chcę kupić za pomocą telefonu. No i to ciągnie za sobą szereg funkcji, które powinien wprowadzić, takie jak Blik, jak na przykład jakieś płatności Google Payem, Apple Payem, <laughs> tak, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Czyli dostosowanie do użytkownika mobilnego przede wszystkim.
A powiedz mi, czy ten ruch, który jakiś czas temu wykonał Apple a propos tego, że możesz poprosić aplikację o nieśledzenie, to miało jakikolwiek istotny wpływ na dopasowywanie właśnie reklam poprzez zachowania, które wykazujemy w internecie, czy nie obserwujesz takiego trendu?
Ja szczerze powiedziawszy troszkę jestem bardziej już po stronie klient na stronie, w sensie, a nie zajmuję się kampaniami.
Okej.
Natomiast powiedziałbym tak, że 95% użytkowników nie zmienia domyślnych ustawień. To jest taki standard. Dopóki to nie będzie domyślnie blokada, tylko mogę zablokować, to mało kto z tego skorzysta.
Trend mobilny to jest taki trend, o którym się mówi, mam wrażenie, już od lat na konferencjach, aczkolwiek z jednej strony na konferencjach specjaliści, eksperci o tym mówią, z drugiej strony rynek reaguje, powiedziałbym, chyba stosunkowo powoli i powoli się dopasowuje, ale żebyśmy nie analizowali tego tylko i wyłącznie powierzchownie, tylko weszli troszeczkę bardziej w takie właśnie szczegóły, co można zrobić, jakie funkcje dołożyć, aby ten użytkownik mobilny powiedział, patrząc na ekran, kurczę, naprawdę dobrze działa.
Przede wszystkim zacznijmy z tego korzystać my jako właściciele sklepu, to jest jedna rzecz, ale to nie jest konkretna funkcja.
Czyli sprawdzać swój sklep z poziomu telefonu, a nie komputera.
I jak zlecamy coś agencji, jakiemuś webmasterowi, programiście, to potem sprawdźmy, oczywiście nie mówię w backendzie, tylko na froncie. Natomiast ta mobilka różni się troszkę jakby sposobem percepcji. Raz, sprawdzajmy banery, jak szybko one się ładują. Czy mamy strefy banerowe dopasowane do ekranu, bo te panoramy różne, takie szerokie banery, które fajnie wyglądają na desktopie, jeśli one się po prostu przeskalują w RWD, a często tak się robi dopasowanie, że się po prostu przeskalowuje, no to się robi taki wąziutki pasek, jak tam jest jeszcze dużo tekstu, to przestaje działać. Ładuje się długo, bo to często jest 1900 pikseli, duży baner zeskalowany po prostu w dół, zajmuje tam 500 kilo, ładuje się długo, spowalnia ładowanie strony, zero wartości dla użytkownika, czyli patrzymy na komunikację marketingową pod względem wartości dla użytkownika. Czy nie mamy gdzieś tam bardzo poukrywanych opcji, że wyszukiwarkę trudno znaleźć, już nie, przejście do koszyka, no to już taki troszkę absurd, ale menu, czy ono się fajnie rozwija na mobilu. Czyli ten cały UX audytujemy pod kątem użytkownika, nasze komunikaty, banery, ale oprócz tego takie rzeczy bardziej podstawowe. Blik, właśnie ten Google Pay, Apple Pay. Zróbmy też, sami zapłaćmy, bo często mam blika gdzieś ukrytego, wyciągnijmy tego blika. Teraz 30-40% klientów płaci blikiem. To jest fenomen z jednej strony, a z drugiej strony no, jakby trzeba to eksponować i umożliwić jak najwygodniejszy wybór. Czy wybór punktu odbioru, bo jakby Z odbioru najpierw była poczta, później byli kurierzy, teraz 50% to są parcel shopy. Oczywiście głównie paczkomaty, ale rozwijają się też inne sieci, więc za chwilę będzie 50% użytkowników, czy tam przesyłek takich średnio i mało gabarytowych wysyłanych za pomocą, znaczy do tych punktów odbioru, więc sprawdźmy, czy mamy mapkę, czy na przykład te listy wyboru dobrze działają, bo czasami jest tak, że mamy 20 tysięcy punktów, które na desktopie jakoś się rozwinie, na komórce to zaczyna się wieszać, bo komórka ma słabszy procesor, wolniej działa, szczególnie jakby to inna sprawa. My jako end-userzy często korzystamy z flagowych <laughs> smartfonów. Sprawdźmy to też na jakimś tam średniaku, tak? Czy właśnie wybór punktu odbioru działa. My robimy na przykład takie rzeczy w koszyku, że jeśli użytkownik jest zalogowany, to zapamiętujemy mu ostatnio wybrana forma płatności, forma dostawy. Jeśli to jest paczkomat, to ostatnio wybrany paczkomat, czyli mega przyspieszamy jakby tą ścieżkę, żeby użytkownik jakby jak najszybciej mógł od tej decyzji zakupowej przejść
Finalizacji.
do finalizacji. Tak? Czy widzimy terminy dostawy, koszty dostawy na mobilu, czy widzimy wszystkie formy płatności. No, to są takie rzeczy jakby cały czas związane z UX-em, ale z przestawieniem myślenia na użytkownika mobilnego. Czy nasze rekomendacje dobrze się ładują, czy są widoczne na mobilu, czy na przykład wyszukiwarka podpowiada produkty i czy ma korekty, bo o ile na desktopie jesteśmy w miarę łatwo w stanie znaleźć produkt, albo robimy tak, otwieramy, jak produkt ma skomplikowaną nazwę, to co robimy? Szukamy go w Google, ale nawet jeśli go chcemy znaleźć w jakimś konkretnym sklepie, a nie wiemy, jaka jest nazwa, to szukamy jej w Google, Ctrl-C, Ctrl-V i działa, tak? A na telefonie już nie tak łatwo. Fajnie jak wyszukiwarka podpowiada trochę, koryguje frazy. No, takich rzeczy jest naprawdę dużo, natomiast przestawmy to, co jest najważniejsze w naszym sklepie dla użytkownika mobilnego i starajmy się dostosować ten interfejs i funkcję pod użytkownika mobilnego.
I tu stawiamy kropkę. Drodzy widzowie, słuchacze, jeżeli macie jakiekolwiek pytania do naszego gościa, to piszcie oczywiście w komentarzu pod tym filmem bądź bezpośrednio do firmy Łukasza. My tymczasem żegnamy się z wami, dziękujemy wam za wasz czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć. Dziękuję za rozmowę.